Cześć! Dzisiaj sprawdzimy, ile kosztują składniki, z których wyprodukowany jest ten wspaniały burger. No to zaczynamy. Bułka maślana z ziemniakami od małego kraftowego dostawcy.
2 zł 15 groszy.
Mięso także od małego dostawcy, 80% wołowiny i 20% łoju wołowego.
7,5 złotego.
Dwa chrupiące plastry boczku.
To kolejne 68 groszy.
Ser cheddar.
67 groszy.
No i warzywa. Sałata, pomidor, ogórek i czerwona cebula.
I znów mamy 68 groszy.
Oczywiście jest też tam nasz sos domowy.
To 60 groszy.
No i frytki. Frytki Steakhouse razem z keczupem.
Złoty 76.
Razem ten burger kosztuje w produkcji, uwaga,
14,35.
A jeśli Ty chciałbyś dobrze liczyć swoje dania, wystarczy, że napiszesz w komentarzu food cost, a ja wyślę Ci zupełnie za darmo przykładowy plik Excel do liczenia food costu. Dzięki. A teraz sprawdźmy, jak ten burger smakuje.